Kochani, przedstawiamy Wam naszego stałego bywalca, kolejnego burbonka. Jest już któryś raz u nas. Także stały klient z krwi i kości. Jest bardzo kochany. Grzeczny, superancki. Opieka nad nim, spacery to naprawdę sama przyjemność. A owczarki bywają różne, prawda? Różnie to bywa z nimi, o może tak. Także tutaj jak najbardziej właściciele super pieska wychowali. Taki milusiński, nie? O, trzeba obsikać. Wywąchać, zakopać. Standard. Tak? Ho, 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 ho. Chodź. Słuchajcie, on się idzie o krzaki wyciera. <laughs> Tak się mizia. Tak. Miziam się choinki. Super. Jesteś naprawdę. O kura. Owczarki są inną filozofią postrzegania świata. Zupełnie, słuchajcie. Moja Gina też tak ma. Ona nie szczeka na psy. Jest socjalizowana genialnie. Ale jak widzi owczarka niemieckiego albo border collie, to dostaje szału. Może czuje takie psychiczne nieogarnięcie w tym psie. A burbonek idzie super. Czasem mu się zdarzy szczeknąć, jak jakiegoś pieska nie polubi, nie? Idzie dzikusek. Słuchajcie, ja go zawołałam do siebie. On tak biegnie fajnie do ujęcia na TikToka. I jak nagle skacze mi przez lewą rękę. Good job dla niego. Jak zawsze. Tak? Skaczny jestem. Super. Fajnie tak zwraca też uwagę na człowieka. To jest fajne. Już te owczarki nie są takie złe. Chyba zawsze będę mieć przynajmniej dwa albo trzy. A jak Gaba o tym usłyszy, to dopiero będzie. O, coś wyniuchałem.
A nie będzie ci tam ciocia puszczać, wiesz? Bo się zaplątasz w drzewa. O właśnie, jest bardzo skoczny. Zaplątałbyś się w drzewa i byłoby po robocie. A i ma obrożę szeroką i flexi. I spoko. Bo on nie robi zrywów. Więc flexi może mieć na obroży. A najważniejsze, kochani, to umieć wszystko używać. I będzie git. Rzucalimy sekila? No pięknie. Dawaj kieła. Dawaj kieła. Już nie? Ej no. Myślałam, że się zainteresujesz na dłużej. Mogę? To mogę czy nie mogę? Mogę czy nie? No to nie chcesz mi dać. To dawaj, no dawaj. Szybko. No, widzicie? No i zostawił. Za długo to z tym nie pobiega. To, co każdy owczarek lubi najbardziej, wchodzenie do bajora. I o proszę. Kładzenie się. Chlipanie wody, bo taka jest najlepsza. No, ale masz fajnie. Ja bym do tego nie weszła, ci powiem się. W tym nie położyła. Ale to jest twoja sprawa. Tak? Co ten piesek wyczuł? Pewnie dzika albo kolejną dzisiaj z kolei sarnę. Myśmy tyle tego spotkali, jak szłam z Walhalą, że ja myślałam, że po prostu w ściku dostanę jakiegoś. Dzisiaj limit zwierzyny spotkanej w lesie został przekroczony. Prawda? No. No super zabawa. Zabawa to hej. Dobra, wychodzimy z Burboneczkiem z lasu. Będziemy przez wieś wracać. I było fajnie. Trochę my się znowu powspinali. A tak jak mówię, no takie pieski hotelowe biorę raczej na nieco krótsze spacery niż normalnie chodzę. Bo nie wiadomo zazwyczaj jaką mają kondycję, nie? Ile chodzą. Dla mnie, wiecie, 14 km to może być mało, a dla nich 2-3 km tak naraz to będzie dość, prawda? Burbonek, chodź. Czekajcie.
Musiałam go krócej złapać, bo on się chciał przywitać, a one na niego się darły. O, jebały go równo. Słuchajcie, psy, co kochanie? Psy za płotem się na niego drą, on wsadza pysk. Więc muszę uważać. On by się przywitał, a one kłapią zębami i znowu chyba się będziemy wyłączać. Dobra, poznaliście Burbonka, przeszliście się z nami na spacer i zapraszamy oczywiście do następnego filmu, jaki się pojawi na tym kanale. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i komentarz. Cześć!